Serdecznie na konferencji prasowej poświęconej 12. Biegowi Gęsi i uroczystościom z okazji Święta Niepodległości.
12. już Bieg Gęsi, edycja 12. W tym roku mogę już w tej chwili powiedzieć, że jak zawsze część sportową tutaj bardzo fajnie przygotowuje i prowadzi nasz wieloletni współpracownik Jurek Górski ze swoją firmą. Oczywiście bardzo to jest ważny element tego naszego sztandarowego przedsięwzięcia, jakim są obchody Święta Niepodległości w gminie Jerzmanowa, właśnie w takiej formule sportowej, kulinarnej, ale jednocześnie patriotycznej, ponieważ tutaj mamy tą część taką występów dzieci z naszych szkół, gdzie są prezentowane, wyśpiewywane pieśni patriotyczne. Ale też pragnę powiedzieć jedną taką ważną rzecz, mianowicie będzie takie wydarzenie w postaci odsłonięcia tablicy, ponieważ przy Urzędzie Gminy będzie w przeddzień, a więc w piątek posadzimy Dęba Niepodległości i właśnie w sobotę, w dniu Święta Niepodległości o godzinie 13:20 uroczyście odsłonimy tablicę upamiętniającą posadzenie tego dębu w 105. rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości.
Tak, gmina Jerzmanowa ma takie hasło gościnna dla rozwoju. Ona jest również gościnna dla wszystkich innych, dla ludzi, dla mieszkańców, dla tych, którzy tutaj przybędą, bo to jest też święto patriotyczne, ale oplecione taką społeczną ideą, taką, gdzie każdy mieszkaniec może wziąć udział jako gość i może również włączyć się w organizację tej imprezy. Dlatego też mamy wspólne śpiewanie, mamy przygotowywanie tej wspaniałej gęsiny, kulinariów. Tu będzie można się delektować, będzie można popróbować i w tym roku nowość. Mamy rozpisany konkurs na najlepszy produkt lokalny z gęsiny w gminie Jerzmanowa. Także zapowiada się przesympatyczna walka pomiędzy sołectwami, pomiędzy kołami gospodyń wiejskich, bo każdy będzie właśnie walczył o to, żeby jego potrawa zwyciężyła, żeby została tym produktem lokalnym na wiele, wiele lat. Chcemy oczywiście włączyć dzieci do wspólnego świętowania, więc konkurs na piosenkę patriotyczną, żołnierską i legionową. Chcemy włączyć klub seniora. Chcemy Chcemy, żeby mieszkańcy włączyli się do wspólnego świętowania poprzez udział w koncercie. W tym roku wspaniali goście, bo zespół Kobranocka, czyli lata 80., lata 90. Zespół za chwilę, bo za 2 lata będzie świętował swoje 40-lecie na scenie, więc myślę, że wspaniale tutaj się również zaprezentuje. I mamy coś nowego, jeszcze jedna nowość, pokaz laserowy, czyli w przestrzeń pójdą lasery, będzie na pewno bardzo, bardzo widowiskowo i wspaniale. Zapraszamy serdecznie. Już o 13 rozpoczynamy tak bardzo patriotycznie, bo apelem poległych. Ten apel zostanie przygotowany przez naszych lokalnych harcerzy, a później już festyn, dużo patriotyzmu, dużo świętowania, dużo radości.
Jak wspaniale.